Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemo i witam was już w drugim odcinku z naszego tutaj gameplaya z Gwinta. Otóż ostatnio wiem, nie było mnie ani na jednym, ani na drugim kanale, gdyż no na tym od gier nie byłem dlatego, ponieważ nie miałem jakoś motywacji do tego, by... Po prostu nie miałem jakoś pomysłu na to, co bym tutaj mógł nagrać, więc w końcu postanowiłem, że skoro i tak się nudzę, to nagram coś z Gwinta właśnie. A na główny kanał nie wrzucam dlatego, bo czekam na tablet graficzny, ponieważ zmieniłem sobie klawiaturę i myszkę i teraz jak ja jestem nieprzyzwyczajony do jej czułości i rysuję tak krzywo, że lepiej tego, żeby świat nie zobaczył. I po prostu postanowiłem sobie kupić tablet graficzny. Myślę, że to sprawi, że moje animacje będą po prostu chociaż minimalnie ładniejsze. Więc no niestety będziemy musieli trochę poczekać z tymi animacjami, ale póki co zajmijmy się najlepiej Gwintem. Zagrajmy sobie potyczkę. Zagramy talią, którą zrobiłem specjalnie dla odcinka tego. Jest to talia Skellige. Nie wiem, czy jest dobra, nie wiem, czy jest zła. Ciężko mi powiedzieć, bo Skellige to ja się dopiero uczę grać tak naprawdę. Mamy tutaj też talię startową, ale postanowiłem się trochę tym pobawić, więc wziąłem sobie takie oto talię, którą nazwałem Ku chwale Skellige. Nie pamiętam, czy akurat tak to się pisało, ale wiecie.
Zginiesz, robaku.
No i mamy Redina. Okej. Dobra. Co my tu mamy? To jest okej, to jest fajne. Berserker. O, ho, ho, panie, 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 panie. No to już mamy zajebiste rozdanie tak naprawdę. Jedyne, co mógłbym ewentualnie wymienić, to to. Tylko czy ja chcę? Spróbujmy. No może niekoniecznie. Dobra. Jest ok. Jest bardzo, ale to bardzo ok. Jak dla mnie jest właśnie super nawet. Tak wiem, powtarzam się. Manticora. Zatem rzućmy sobie tego pana.
A niech mnie kraken pochłonie.
Ratownicy klanu Tisrach.
To jest po prostu świetna karta. No dobrze, zobaczymy, co nasz drogi przeciwnik tutaj nam zrobi. Mam nadzieję, że nie zabije go od razu, bo jednak tak jakoś. Nie chcę go od razu wskrzeszać, bo nie wiem też, czy w następnych turach dojdzie mi kapłanka Frey. Co prawda mam 3 w talii, ale jednak no... Wiecie, jak to jest z tymi odradzaniem. Dobra. Wystawił Biesa. Promień Azżula dawał trochę, więc... Jakbym miał jakieś takie zaklęcie, które by mi mogło go zabić, to zrobimy tak.
Wyskakuj z koron, a chyżo!
<clears throat> Zrobimy to tak, żeby po prostu nam jakoś tego <clears throat> nie było mu to łatwo zabić. Golema wystawił, dobra. Tego weźmiemy sobie, żeby w razie jakichś tam ranienia czy coś, to żeby tam się fidował. Bo to jest też dość fajna kartka. Berserker Maruder. Olbrzymi krabopająk. Aha. No dobrze. Zastanówmy się. Myślę, że nadal będziemy sobie wzmacniać tego.
I co, mam ci go na pogrzebacz przekuć?
<clears throat> Będziemy sobie nadal go wzmacniać. Okej, on już spasował. My zaraz też to zrobimy, ale 8. To mi da 8. To mi da 10. Będę miał 31. I wygram z nim akurat. Dobra. Nawet trochę sobie tego podfidowałem, więc teraz spokojnie możemy sobie spasować. I wygraliśmy pierwszą rundę. Musieliśmy użyć bohatera, ale czasem tak trzeba po prostu. O, choroba. No to Manticora mu widzę została. <gasps> Kapłanka Frey, zarąbiście. Mamy kapłankę Frey, więc
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
wskrzesimy sobie tego jegomościa.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
O, jeźdźcy gonu. Może by tak... Drakar?
Co robisz?
Nagrywam. Idź sobie. Dobra, Drakara weźmiemy. <clears throat> Drakar to mocna karta. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest mocna kartka. No dobrze. Tura mu się kończy. Zobaczymy, co zrobi. Eredin. Panie dzieju, bo tak nam trochę się kartki kończą. I same sobie...
Będziesz błagał o śmierć.
<coughs> Weźmiemy sobie tego. Kurczę, bo też nie chcę się w sumie wysrać tak ze wszystkiego na wypadek, gdyby on tam jeszcze coś miał. Ale myślę, że maksymalnie wzmocnimy sobie tego. W następnej turze byśmy go wskrzesili kapłanką. Dołożyli jeszcze tego. Dali wtedy groma. I myślę, że byłoby dość fajnie.
Opór jest bezcelowy.
Kapłankę mi zamieniasz. Dobrze. W takim razie weźmiemy sobie to. Jeżeli on nam to zniszczy, to po prostu spasujemy i weźmiemy, zostawimy sobie na następną turę to wszystko, bo mamy, pamiętajmy, że kapłankę. Co tam pożoga? Co to jest? O kurwa. Wow. No to tak trochę Lipton. Ale to nie zmienia faktu, że na przykład nie mogę rzucić tego. I myślę, że jeżeli teraz nawet mnie przebije, to i tak spasuje, żeby, wiecie. Co to kurwa jest? O ty ciulu. No cóż. Dobra.
<clears throat> Niestety. Tak trochę mnie ograł tym razem. Dobra, ale została mu niezbyt silna jednostka. <gasps> Ło, super. To jest spoko gościu.
Miejmy to za sobą.
O, Geralt.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Wiedźmin po stronie tych. Na co ten świat zmienia? Dobra, weźmiemy sobie tego.
A niech mnie kraken pochłonie.
Wiadomo, oczywiście.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Mglak. No dobrze. Ma jeszcze dwie karty, więc tego się trochę boję. Ale zrobimy to tak. Nie, błagam, niech on nie ma mrozu. Coś mi tam zjadł silnego. Dobra, ostatnia moja karta.
Nie drażnij mnie.
A jego ostatnia karta to? Aha. Dobra, nie pamiętam w sumie nawet, co to robiło, ale najważniejsze, że właśnie udało nam się wygrać bitwę. <clears throat> Więc fajnie. Pogratulujemy oczywiście oponentowi, żeby nie było. No dobrze, tutaj już mi się tutaj parę rzeczy zaliczyło. Co tam dostałem? 15 złota, bardzo się cieszę. O, jeszcze on mi też pogratulował, więc dostałem tam jakieś odłamki kart, tak to się chyba tutaj nazywa. O, czyżby nowy... Jeszcze nie ma nowego levela. Chociaż jest nowy level, super. Mamy to. I mamy beczkę, super. Zatem myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną partyjkę. I na zakończenie otworzymy sobie tęże oto beczułkę. Żeby nie było. Otworzymy sobie beczułkę.
Książę Stennis.
Żołnierze! Do ataku!
Henselt.
Masz serce, Ancrate.
Wysoki level ma koleś. O. Już mi się podoba. Bardzo mi się podoba rozdanie. Tylko szukamy jeszcze czegoś. Może to wywalmy? I to. Dobra, super. Mamy kapłankę. Właśnie o to mi chodziło. <coughs> Właśnie o to mi chodziło, żeby zdobyć przynajmniej jeszcze jedną kapłankę. I ją mamy. Mamy drokary. Drokary mamy. A wy nie macie. My mamy drokary. No dobrze, od czego on tam zacznie?
Raz za wozem, raz na kozie.
To ja zacznę tak.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Co on teraz tam zamierza zrobić? Bo ja już chyba wiem, co to jest ogółem za talia, tak mi się wydaje. Quena im daje, okej.
I co, mam ci go na pogrzebacz przekuć?
Ja sobie tego tak wzmocnię. O Boże.
Za Brana!
<clears throat> Weźmy tego. Ojej.
To twój zły dzień. Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kij wilk.
I teraz jeśli grom na nich pójdzie, to niestety, ale chyba będzie GG w tej rundzie, ale spróbujemy jeszcze.
Żołnierze! Do ataku!
On ma 35. Zostawmy jeszcze tę piątkę.
A niech mnie kraken pochłonie.
Co on tam jeszcze?
Moje badania są ważniejsze niż to.
O ty dziadu, no. Ale takie coś mi tu wysło. Kracha używamy. Dostanę 10, jakiś ten dostanie ten. Dobra, użyjmy. Na całego. 50 punktów, tak właśnie dobrze obliczyłem. Zobaczmy. Pasujesz ziomek czy nie?
Wiedziałem, mówiłem ci, barani łbie!
Rębacze. Dobra. Czy my się chcemy wysrywać dalej z kart? On jeżeli weźmie 2T, to coś będzie mógł zrobić, żeby mnie jakoś tutaj nieładnie załatwić. Ale z drugiej strony... A, dobra, niech już będzie. Dobra, spasował. Zmusiliśmy go tak trochę, tracąc kartę, ale <clears throat> wolałem mieć tą pewność jednak, że uda się wygrać tą pierwszą rundę. Dobra, okej. Weźmiemy sobie tego. Tak na dobry początek.
Tirseach!
Nienawidzę potań.
Super. Pomyślmy, jak ja chcę to załatwić. Może
Pochyl głowę przed Modron Freją.
zrobimy to w taki sposób.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
I teraz tak sobie myślę, żeby spasować.
Czego chcesz ode mnie?
On ma 4 karty. Będzie miał 5, ja będę miał tyle. Dobra, ja myślę, że spasuję, bo nie wiemy, co nam dojdzie w następnej turze. No, wolałbym nie uniknąć jakichś takich nieprzyjemnych zagrań. Dobra.
Zobaczymy, czy to był mój błąd. O cholera. Czyli, że dobrze, że tak zrobiłem chyba nawet. Krzyki bojowe.
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
Shane. No proszę.
Raz za wozem, raz na kozie.
No proszę. On ma już 15. <clears throat> Nie wiem, czy to wygram, ale zobaczymy.
Kto ma dość odwagi, żeby się bić z Wildkarlami, co?
Ja to już nie mam sił.
To czekamy na sam koniec specjalnie, żeby zobaczyć, jaką on ma tam kartę tak naprawdę.
Powiedz, że żartujesz.
Ale i tak w sumie wątpię, żeby udało się już tutaj cokolwiek zrobić.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
A niech mnie kraken pochłonie.
Co tam masz? Jakbyś mnie zranił, tutaj na przykład jakieś...
Przecie nic nie mamy.
Cholipka. No cóż, nie ma. Niestety.
Paskudne rany, ale będziesz żył.
Niestety nie udało nam się. Gdyby nie ten okrzyk bojowy, to na pewno by nam trochę lepiej poszło.
Moje badania są ważniejsze niż to.
No ale cóż, nie można mieć przecież wszystkiego, prawda? I tak raz wygrałem, więc jest nie najgorzej. Masz. O, 5 zł dostałem, fajnie. Zresztą on miał 24 level, to nie ma co mówić. Zobaczmy, co tam dostanę. Bo teraz chyba jakąś nagrodę dostanę, tak. 15 zł, dobra, fajnie. Dobra. I cóż, to by chyba było na tyle, ale jak powiedziałem, na zakończenie otworzymy sobie beczułkę. Otworzymy sobie beczułkę, którą za level dostaliśmy przed chwilą. Zobaczmy, co nam tu da. O, pod Skellige akurat. Zobacz. Nie wiem, czy to jest dobre, szczerze mówiąc, ale chyba mam już sporo takich kart. To Uczy klanu Brokvar. To może być dobre na jakieś takie osłabienia. Tu. Kaedweński setnik. Tego nie widziałem. Wybierz dowolną złotą kartę i przemień ją w srebrną bądź w brązową, jeśli taki był jej oryginalny kolor.
O! A to? Brzask. Tak średnio, ale dobra. A tutaj co my mamy? Co to robi? Niż... O! Skoro nam próbuję grać ostatnio z Kilgijczykami, to w sumie weźmy go. Zwłaszcza, że go jeszcze nie miałem.
Gość w sklep, sklep.
Dobra. W takim razie dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę i widzimy się w takim razie, mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach Gwinta i ogółem filmach już niedługo. Na razie, pa pa.